Zostały już tylko cztery paczki pod moją choinką i dzisiaj otwieramy dwudziestą pierwszą paczkę z kalendarza adwentowego z książkami i sięgamy po jedną z moich ulubionych lektur tego roku. Wyobraź sobie, że możesz porozmawiać z dowolną postacią historyczną, ponieważ istnieje ministerstwo, które zajmuje się sprowadzaniem zmarłych przed wiekami postaci do naszej rzeczywistości. Ministerstwo Czasu to błyskotliwa powieść łącząca w sobie różne gatunki i zachwycająca pomysłem. Ekspaci, czyli właśnie te osoby z przeszłości, trafiają do niedalekiej przyszłości. Wśród nich jest komandor porucznik Graham Gore z tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku, który musi odnaleźć się w rzeczywistości smartfonów, feminizmu i wielokulturowości. Jego staroświecki język oraz humor sprawiają, że bardzo łatwo go pokochać, a jego relacja z opiekunką, pomostem, choć rozwija się bardzo powoli, iskrzy w idealnych miejscach, bywa trochę niezręcznie, czasami zabawnie, ale również wzruszająco. Co ważne, nie jest to typowa powieść o podróżach w czasie. Autorka skupia się raczej na systemie sprowadzania ludzi z przeszłości. Ministerstwo przypomina chwilami korpo, a chwilami urzędniczy labirynt rodem z procesu Franza Kafki. Książka w subtelny sposób dotyka tematów rasowości, historii bez wybielania oraz różnic kulturowych. Te kwestie zderzają się z codziennością niedalekiej przyszłości, więc czytelnik sam zaczyna zadawać sobie pytania o uprzedzenia, kolonializm czy kryzys klimatyczny. Jeśli szukacie książki, która Was rozbawi i wzruszy, ale jednocześnie delikatnie potrząśnie Waszą perspektywą, Ministerstwo Czasu będzie świetnym wyborem. Koniecznie sprawdźcie Ministerstwo Czasu.